No dobra, jesteśmy w E92. Zatankowana do pełna fura, 781 km przebiegu mamy. Mamy ręczny, jest shifter, sportowa kiera, fotel kupełkowy. Zaczniemy sobie od traski takiej wolniejszej, a potem pojedziemy na trasę numer 2. O, E34 też w dieselku. Najprawdopodobniej mamy coś z tylnymi zaciskami, bo blokują. Zobaczcie, chcę ruszyć. Ruszam i hamuję auto. Coś nam trzyma. Coś nam trzyma napęd. Mały serwis.
Trzyma?
Nie, nie trzyma, zajebiście jest. W ogóle powiem ci, stary, ta traska będzie idealna dla ciebie, nie? W ogóle taka mega fajna. Powoli dużo przekładek. Jak będzie jeszcze mniej trakcji, to stary jest sztos.
Nie muszę się rozszczepił, bo jak się rozszczepił, to jest kurwa niedobrze. Nie, dobrze.
Kto? Wydech?
Wydech.
O! Wydech. To na lawetę chyba, co? W sensie podjechać, żeby zobaczyć. Awaria. Awaria. Awaria dziś nam nie przeszkodzi. A jest mniej tej rury?
No jest taka, wiesz...
Właśnie, bo ja generalnie tak jechałem kawałek, ona się nie, jakoś nie ten, nie...
No, wyszlifowała się na dole, dlatego teraz nie pasuje kształt.
No dobra, test numer 2. Wsadziliśmy mniej trakcyjne opony. Trochę węższe, trochę mniejsza średnica. Zobaczymy, jak teraz to będzie jechać.
Podaję, elegancko, trójka wstaje. Można robić driftówę. Do taniego upalania. Z 2.0 diesla.
Wygląda to z zewnątrz oczywiście łatwo.
Wszystkie przekładki robię bez ręcznego. Jakby w sensie tylko sobie rzucam autem po prostu i tyle, nie? A jest tak na limicie, nie?
Masz kolej? Dobra, no to trzeba jeździć dalej, nie?
No. A jak oponki, powiedz?
Śmiało.
No.
Jak tam, Paweł, się podoba tor? Ten jest git, a tamten?
Spoko. Który?
Mały?
Też fajnie, spoko, elegancko.
Szybko dosyć, co? 150 nie ma, ale...
Ja liczyłem na coś szybszego, szczerze mówiąc. Tak, dobra.
Ja tam dalej już po dalszej części lotniska niestety nie, nie?
Dobra. Aj, te przyzwyczajenia. Spoko.
Nie ma?
Czego nie ma?
Opon?
Nie, myślałem, że zderzaka nie ma. No temu.
Dotknął?
Co?
To ty.
No ja. Nie, no trzyma się dobrze. O, już agro było takie, wiesz, takie...
To tam chyba tak ładno widziałem.
A tam i tam też. No dobra. <laughs> Miałem kupę w majtach miałem przez chwilę.
Tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj.
No, <laughs> stary, tam jest kurz, wszystko, nie?
Ja mówię, kurwa, wiesz, tak się rozpędziłeś, mówię, tak kurwa, tak blisko? Ja mówię, o! Zaraz będzie tak jak Daniel przy oponach.
O, ale w ostatniej chwili mnie, stary, wyrzuciło na drugą, nie? Elegancko podaję. Wklejanie się ze zderzaczkiem to jest coś przyjemnego. Silniejszy ode mnie, musi być blisko. Urwę zderzak to urwę. <laughs> Oj, oj. Kamil każe wjeżdżać.
Taki ładny był!
Widziałem, jak tylko przejechałeś, opona zaczęła skakać, mówię, o dobra, poszło.
Ej, nie jest źle. Myślałem, że będzie gorzej. No pewnie, śmiało, dawaj.
A kiedy UV pakujecie?
No wiesz co, no teraz testujemy tego 2.0 diesla. Aktualnie jest spoko, trochę go może później, bo to jest seria, nie? Później go dmuchniemy na więcej. I wtedy V8, no. No. Ale powiem, ciężko się jedzie tu w parze, bo serio jest tyle możliwości linii przejazdu, że nie wiesz, co się wydarzy, nie?
Ale tam... A tu na ten nożem do niego dojeżdżałeś? Widziałem, że się stopy zapalały.
Tak, schamowywałem się lekko, no. Młody fajnie podaje.
Dobrze, nie?
Bardzo, bardzo dobrze.
Jak na 10 lat, nie?
10 lat ma? Kurde, stary, super. Jak tam?
Ja tam patrzyłem
<laughs> Piąteczka. Powiem ci super, naprawdę stary.
Miałem opony wyślizgane już.
No widziałem, że już koniec, tam jeszcze przed tobą jechali coś tam, ale w ciemno można jechać, fajnie. Bardzo, bardzo pewnie jeździsz. Ojej, coś pięknego.
Opa.
Dzień dobry, witam, dokąd pana zawieźć?
Na ostatni winkel.
Ostatni winkiel raz, dobrze.
To nie szarżuj.
Spokojnie, ta taksóweczka jest w dieslu, tutaj się jeździ tylko 2.0.
A, to tylko 2-0. No.
To powoli się jeździ, panie, bo to dużo pali przecież, kurde. Jeździcie coś? Siema. Jeździcie coś, czy nie?
Jeździmy, zaraz odpalamy.
No dobra.
Zmiana kółek i wjeżdżamy.
Jakąś parkę można skleić, widziałem, że dobre parki kleicie.
No pewnie, staramy się.
A która twoja?
Niebieska.
A, no to fajnie tam siedziałeś.
Ale od rana same problemy.
No to klasyk.
Kurwa, to jest po prostu obłęd.
To klasyk, nie?
No i najpierw sobie zdjęcie zrobię, póki jeszcze BM-ki są całe.
A chuj, nie być całe. Będzie dobrze, będzie dobrze. Woo! Ale pięknie, mega lit. Normalnie chłop za każdym razem tak samo jechał.
I jak było?
No stary, piąteczka, mega lit. W ciemno można było jechać.
Super.
Naprawdę fajnie.
Cieszę się.
No.
Ale na takich śmietnikach już jeszcze, że dramat.
Ja też mam teraz mega śmietniki, ale prędkościowo właśnie podobnie było, więc fajnie się jechało.
Albo cię widziałem tutaj jak lampę przednią.
<laughs> Chcesz za mną pojechać?
Zajebiście. Możemy spróbować, ale tak z dystansem będę jechał, bo fura na tym, na filmach będzie obita.
No to dawaj. No spoko, na luzie. No. <laughs> No tak.
Kolejny mi nie wierzył, że to jest seria 2 litry diesel.
<laughs>
On też nie. Przyszła ta jego żona, co to macie za silnik? Mówię, 2 litry diesel. Jak 2 litry diesel? Mówię, no 2 litry diesel.
Jak? Oj. Awaria?
Nie, to tak nie jest.
Aha, aha. Myślałem, że coś się popsuło.
Nie, co tam?
Dobrze, koniec opon.
Koniec jazdy.
Koniec jazdy. No, mamy to.
<laughs>
Słuchajcie, 1/4 baku. 1/4 baku wyjeżdżona. Dobra, mamy to.